Witamy Państwa serdecznie w pierwszym odcinku podcastu Sensacje Sztuki. Zapraszamy. Sztuka, nazistowskie skarby i największe fałszerstwo dwudziestego wieku. To wszystko łączy się w niewiarygodnej historii jednego holenderskiego malarza, który przez ponad dwieście lat był kompletnie zapomniany.
Hmm, Johannes Vermeer. To fascynujące, jak ktoś tak genialny mógł zniknąć z kart historii na tak długi czas.
Właśnie, wyobraź sobie, w siedemnastym wieku Holandia przeżywa swój złoty wiek. Powstają tysiące obrazów, a potem kompletna cisza na dwa stulecia.
To naprawdę brzmi jak jakiś thriller historyczny. Jak to w ogóle możliwe?
Cóż, gdyby nie przypadkowe spotkanie pewnego francuskiego krytyka sztuki z jednym obrazem, być może do dziś nikt by o Vermeerze nie słyszał. Théophile Thoré-Bürger zobaczył widok Delft i dosłownie, no cóż, oszalał.
Musiało to być niesamowite przeżycie, skoro poświęcił lata na odkrywanie prawdy o tym tajemniczym artyście.
Ale wiesz co? To dopiero początek tej historii. Bo losy dzieł Vermeera w dwudziestym wieku to materiał na prawdziwy film szpiegowski.
O, mówisz o tej historii z nazistami i kopalnią soli? To brzmi jak scenariusz Indiany Jonesa.
Dokładnie tak. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, głęboko w austriackich Alpach, w kopalni Altaussee, amerykańska jednostka Monuments Men odkryła gigantyczny skarbiec, a wśród tysięcy zrabowanych arcydzieł znajdował się artysta w pracowni Vermeera.
I ten obraz należał podobno do samego Hitlera, prawda?
Tak, Hitler był obsesyjnym kolekcjonerem sztuki. Planował stworzyć największe muzeum świata w Linzu, a dzieła Vermeera miały być jego klejnotami koronnymi.
To pokazuje przerażający paradoks nazistów. Z jednej strony niszczyli całe kultury, a z drugiej byli zafascynowani sztuką.
Ale czekaj, bo historia staje się jeszcze bardziej niewiarygodna. Słyszałaś o Hanie van Meegerenie?
Um, to ten genialny fałszerz, który oszukał nazistów?
Właśnie. Van Meegeren sprzedał nazistom fałszywego Vermeera, a oni włącznie z Himmlerem uwierzyli, że to oryginał. To było tak perfekcyjne fałszerstwo, że nawet najlepsi eksperci dali się nabrać.
I to właśnie uratowało mu życie po wojnie, no nie?
To naprawdę niesamowite.
Dokładnie. Został aresztowany za kolaborację, groziła mu kara śmierci. Ale udowodnił swoją niewinność, malując kolejnego fałszywego Vermeera w więzieniu.
To chyba jedyny przypadek w historii, kiedy przyznanie się do bycia fałszerzem uratowało komuś życie.
A wiesz, co jest najbardziej fascynujące? Do dziś niektórzy eksperci spierają się o autentyczność niektórych obrazów Vermeera. Z około trzydziestu pięciu znanych dzieł, kilka wciąż budzi kontrowersje.
To pokazuje, jak cienka jest granica między mistrzowskim falsyfikatem a oryginałem.
I pomyśleć, że gdyby nie przypadkowe spotkanie Tore Bürgera z widokiem Delft, może nigdy byśmy o tym wszystkim nie wiedzieli.
A obrazy Vermeera nadal potrafią nas zachwycać tak samo jak przed wiekami. To światło, te kolory.
Właśnie dlatego warto poznawać takie historie. One pokazują nam, że sztuka to nie tylko piękne obrazy w muzeach, ale też fascynujące opowieści o ludzkich pasjach, ambicjach i czasami szaleństwach.
I o tym, jak pojedyncze wydarzenia mogą zmienić bieg historii sztuki.
No cóż, czasem największe skarby leżą ukryte na widoku. Trzeba tylko umieć je dostrzec. Sztuka może być warta więcej niż złoto. Dosłownie. W siedemnastym wieku ultramaryna, którą Vermeer używał w swoich obrazach, kosztowała więcej niż ten szlachetny kruszec, a dziś jego pojedyncze dzieła są bezcenne.
To fascynujące, jak artysta, który stworzył tylko trzydzieści sześć znanych obrazów, mógł mieć tak ogromny wpływ na historię sztuki. Każde jego płótno to osobna historia.
Wiesz, co jest najbardziej intrygujące? Vermeer nie był nawet zawodowym artystą. Pracował jako kupiec i urzędnik w Delft, a malarstwo było jego pasją po godzinach.
Hmm. To trochę jak współcześni artyści, którzy mają normalną pracę, żeby się utrzymać, prawda?
Dokładnie tak. I może właśnie dlatego każdy jego obraz jest tak dopracowany, nie tworzył pod presją zamówień. Weźmy na przykład jego słynne wykorzystanie światła. Zauważyłaś, że prawie zawsze pada ono z lewej strony?
O, nigdy nie zwróciłam na to uwagi. Jak myślisz, dlaczego akurat z tej strony?
To związane z jego warsztatem i prawdopodobnie z wykorzystaniem kamera obscura. Vermeer był niezwykle innowacyjny jak na swoje czasy. Łączył sztukę z najnowszymi osiągnięciami optyki, która rozwijała się wtedy w Holandii.
To naprawdę wyprzedzał swoją epokę. A słyszałam, że jego dziewczyna z perłą jest nazywana Moną Lisą Północy.
Tak, i podobnie jak Mona Lisa ma w sobie coś tajemniczego. Ale wiesz, co jest najbardziej zdumiewające? Przez prawie dwieście lat po śmierci Vermeera jego obrazy były praktycznie zapomniane.
Naprawdę? Jak to możliwe przy tak wielkim talencie?
No cóż, zmarł, pozostawiając rodzinę w długach, a jego obrazy zostały rozproszone. Dopiero w dziewiętnastym wieku historycy sztuki odkryli je na nowo. To jak znalezienie ukrytego skarbu.
A jego technika malarska, te warstwy farby, które tworzą ten charakterystyczny efekt świetlistości.
Właśnie. I wiesz co? Współcześni konserwatorzy wciąż odkrywają nowe szczegóły o jego metodach. Na przykład niedawno odkryto, że używał specjalnej techniki nakładania farby, która pozwalała mu uzyskać ten charakterystyczny efekt miękkiego światła.
To fascynujące, jak jego wpływ widać nawet w dzisiejszej fotografii i filmie.
Mm. Tak, bo jego zrozumienie światła było po prostu genialne. Weźmy widok Delft. Sposób, w jaki uchwycił światło odbijające się w wodzie, wyprzedził swoją epokę o stulecia.
I pomyśleć, że osiągnął to wszystko, nie wyjeżdżając praktycznie ze swojego rodzinnego miasta.
To pokazuje, że prawdziwy geniusz może rozkwitnąć wszędzie. Vermeer udowodnił, że można stworzyć arcydzieła, obserwując zwykłe życie wokół siebie.
Mhm, może właśnie dlatego jego obrazy są tak ponadczasowe, pokazują piękno w codzienności.
I to jest chyba najważniejsza lekcja z jego twórczości, że prawdziwe piękno często kryje się w najprostszych rzeczach. Trzeba tylko umieć je dostrzec i pokazać innym.